I nieswojo się tak czułem w tej klatce. Chociaż na początku dobrze to wszystko wyglądało, układało się to dobrze. No ale no niestety, za chwila nieuwagi no nie dało tej ręki się wyciągnąć.
Galę KSW 110 w Rzeszowie ze mną. No niestety w dniu dzisiejszym przegrany Przemysław Górny. Przemku, zaczniemy od tego, co się stało, czego zabrakło.
Co się stało? Może no zaskoczył mnie. Może nie wiem, zbyt długo mnie w klatce nie było. I nieswojo się tak czułem w tej klatce. Chociaż na początku dobrze to wszystko wyglądało, układało się to dobrze. No ale no niestety, za chwila nieuwagi no nie dało tej ręki się wyciągnąć. Nie chciałem też, mówię, ryzykować jakąś niepotrzebną kontuzją, która później znowu mnie wykluczyła na kolejny rok czy półtora, tak?
No, to bez sensu, tak.
A ja chcę jeszcze walczyć, dlatego no niepotrzebne na pewno było, mówię, dać sobie zrobić taką poważną kontuzję, nie? Żeby...
No to bez sensu było całkowicie. Powiedz mi w takim razie, jaki ty miałeś plan na Sebastiana?
No chciałem go wyczekać przede wszystkim, zobaczyć sobie, co on pokaże, bo wiem, że w każdej płaszczyźnie on nie był zagrożeniem dla mnie, chociaż no zaskoczył mnie w tym parterze, tak, że tak powiem. Złapał mi tą rękę, nie mogłem jej wyciągnąć. No i wykręcił ją, próbowałem jeszcze tam się skręcać. No ale niestety, no taki jest sport.
Kurczę, powiem ci, że mówisz o tym twoim planie, że chciałeś go wyczekać. Ja rozmawiałem przed chwilą z Sebastianem i on powiedział zupełnie co innego, że on był pewny praktycznie, że ty na niego w tych pierwszych minutach właśnie walki ruszysz.
No właśnie nie, bo ja czekałem sobie właśnie, bo on nie zrobił wagi, nie? Ja widziałem, że on bardzo wyglądał źle, nawet na medialnym ważeniu.
Tak. On tam walczył do końca, nie? Z tą wagą.
No ja wiedziałem, że czym dłużej walka będzie trwała, tym gorzej będzie dla niego, tak? Bo on będzie puchł. Bo jednak no bardzo tam no, katorga z tą wagą była i ja wiem, jak to się też robi, później jak organizm wraca ciężko. No i tak chciałem właśnie zawalczyć, żeby troszeczkę sobie poskakać tego, on ruszył na mnie. Obroniłem przy siatce tam chyba, bo chciał mnie sprowadzić. Obróciłem go, zadałem chyba tam z dwa łokcie, weszły, później jakieś kolano. Później wciągnął mnie chyba do gardy, to czułem tą kontrolę z góry, że no nie zagrozi mi.
Mhm.
A jednak.
A jednak.
Powiedz mi, odnośnie tego waszego medialnego konfliktu w mediach społecznościowych, jak to wygląda na ten dzień dzisiejszy? I będę troszeczkę uszczypliwy teraz. Czy ty jesteś w stanie wstawić komentarz pod postem Sebastiana z gratulacjami wygranej walki w przeciwności do komentarzy, które wstawiałeś?
No ale ja to powiedziałem, że ja po walce każdemu przeciwnikowi podaję rękę.
Ja wiem, mówiłeś w programie. Tak.
Tak. I ja już mu pogratulowałem w klatce przecież.
Tak, ja wiem, ale czy my możemy się coś spodziewać? No muszę cię trochę, wiesz, tam gdzieś szczypnąć, to nie żadna złośliwość. Czy ten komentarz mu tam gdzieś, wiesz, ty na tym Twitterze mu trzaśnie z gratulacjami, niech się cieszy.
No słuchaj, ja jestem poważnym facetem, wiesz, 35 lat mam. Czemu nie, wiesz? Ale mówię, ja nie będę tutaj, już mu pogratulowałem w klatce. Wygrał, mówię, to tylko sport był, jakiś tam konflikt, jakieś tam słowne przepychanki. No nie tak sobie wyobrażałem swój debiut. Mówię, może to za długo, mówię, mnie nie było w tej klatce, te kontuzje, to wszystko. Nie, muszę to przemyśleć, nie?
Nie, ja wiesz, żebyś nie odebrał, że jestem jakiś złośliwy, nie, bo to bardziej żartobliwie do ciebie mówię, jeśli chodzi o te komentarze, bo ja rozmawiałem z Sebastianem i on mówi, że wyście gdzieś tam po programie oko w oko rozmawiali i mówi, że jesteś normalnym gościem, z którym można normalnie pogadać, więc on tam nie ma jakiejś tam urazy czy cokolwiek. Ale ja mówię, gdzieś tam, kurde, ten komentarz teraz można było mógł pokazać też tą drugą twoją stronę fajną, nie?
Też, no nie muszę tego pokazywać, kto mnie zna, to wie jaki jestem, nie?
No nie, no on wie, tak, no też.
No chociaż wiesz, nie spodobało mi się bardzo, że wjeżdżał na takie tematy rodzinne i promował swoją osobę i galę, wiesz, nie? Takimi tematami, bo no, słuchaj, no jest trochę wiosenek mam więcej niż on, on mnie nie będzie uczył, jak mam wychowywać swoje dziecko, które przyjdzie na świat, albo jaki mam być ojcem dla rodziny, tak? Ja też jakieś wartości wyznaję rodzinne i dlatego mi się spodobało, że on to poruszył w programie Oko w Oko, dlatego mu przybiłem żółwika, ale później zobaczyłem, że on to dalej promuje w tym battle kursie i w ogóle i no to już takie trochę słabe było, no bo nie powinno tego być tak, nie? No ale no co, no pogratulowałem mu, no wygrał. Dałem się zaskoczyć, nie, muszę przemyśleć, ale nie poddam się i tak. Wiem, że wrócę, bo taki jestem po prostu.
Jesteś wojownikiem, na to wygląda. Z krwi i kości.
No tak.
W takim razie powiedz mi, co dalej? Jak wygląda twoja sytuacja kontraktowa z KSW? Czy ty masz jeszcze jakiś kontrakt na jakieś walki, czy to był kontrakt taki jednorazowy na walkę?
Nie no, mam kontrakt na 6 walk.
Czyli jeszcze w KSW jak najbardziej cię zobaczymy. Podejrzewam, że to będzie już nowy rok.
Chciałbym w Szczecinie zawalczyć.
O, kurde, ale to 2 miesiące raptem.
Dlaczego nie? Zobaczymy, co z tą ręką jest, bo coś tam krupło. Ale zginam, bardziej przyczep, może naderwanie, na pewno nie jest to coś ze stawem, z kością. Zobaczymy, bo to wiadomo, jeszcze adrenalina tam trzymała, ale to zobaczymy jutro rano, nie?
Tak, no.
No nie wiem, jak będzie wszystko ok, no to wiem, że na dużo więcej mnie stać, bo moje walki widzieli ludzie, jak ja walczę, jak się rozkręcam w tych walkach, to naprawdę daję efektowne walki, nokautuję rywali i no te walki są mocne, tak? No tu się nie spodziewałem, sam jestem na siebie cholernie zły, że w ogóle dałem się takiego złapać, bo no ten parter, te jiu-jitsu też mam na wysokim poziomie, te zapasy. Jestem kompletnym zawodnikiem, a mimo wszystko no nie mogłem wyciągnąć tej ręki, nie?
Przemku, czego ci życzyć w takim razie? Na kolejny czas, na kolejne walki.
No zdrowia i jak najszybciej powrotu, nie? Do klatki, bo no mam jeszcze te ambicje, bo wiem, jak trenuję siebie w klubie i na wyjazdach i z jakimi zawodnikami sparuję, no to zupełnie inaczej to wygląda. A tutaj no nie wiem, co się stało sam.
Nieraz tak jest gorszy dzień może i wszystko, że tak powiem, szlag trafia. No dobra, ja ci dziękuję za rozmowę. Życzę tobie przede wszystkim, żeby nie było tych kontuzji, żeby się okazało, że z ręką jest wszystko w porządku, żebyś mógł wrócić jak najszybciej do treningów. No i co? No kurde, ja życzę ci tego Szczecina. Nie, a co tam? Zawalcz, jak masz chęć i czujesz się, że tak powiem, niespełniony, chcesz się pokazać z drugiej strony i jak będzie możliwość, to tego ci życzę.
No tak, no wiadomo, no nie ma co oceniać. Mówię, no zdarzyło się, no już czasu nie cofnę, nie?
No tak.
Wiadomo, gdybym mógł cofnąć to inaczej jakoś bym to sobie rozegrał, ale no co, no to nie ma co się łamać, jestem, mówię, poważnym facetem, 35 lat, dziecko w drodze. Także no nic, głowa do góry, porażkę trzeba przyjąć na klatę. No i trzeba wracać, trzeba zapierdzielać i wracać jak najszybciej. Mam nadzieję, że wszystko z ręką będzie ok i jak najbardziej, jak że będzie tak, to jeżeli dostanę informację, że jest taka możliwość na Szczecin, no to jest wiadomo, na moim podwórku bardzo chcę, jadę dalej z przygotowaniami i chcę po prostu pokazać ludziom, że no to był tylko po prostu czysty przypadek przy pracy.
I tego ci życzę, żebyś w Szczecinie zawalczył i z ręką było wszystko w porządku. Wielkie dzięki za rozmowę.
Dzięki.